Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać y, usunięte sceny z filmu Harry Potter i Kamień Filozoficzny z dwa tysiące pierwszego roku. Jak dobijemy sto łapek w górę, to zrobię odcinek z y, Komnaty Tajemnic, więc y, no. No, nie przedłużajmy już, y, pierwsza scena.
Uśmiech! O, piękny ten nasz synek. To niesamowite, że już za tydzień zacznie chodzić do smeltinga.
Wiwat Smeltonia! Duma tatusia rozpiera.
Mnie też każecie to nosić?
Co? Myślisz, że idziesz do smeltinga?
Ha!
<laughs> Aleś mnie ubawił. Ty idziesz do gimnazjum publicznego, a nosić będziesz to, jak się skończy farbować.
Przecież Dudley w nim chodził. Będę w tym wyglądał jak wychudzony słoń.
Nic lepszego nie dostaniesz. Jazda po listy. Już!
Studenci pierwszego roku muszą mieć trzy komplety szat roboczych, jedną różdżkę,
To podstawowe wyposażenie.
parę rękawic ze smoczej skóry. Ze skóry prawdziwego smoka?
No co, a może wolałbyś z pingwina? <laughs> Niech mnie. Chciałbym mieć smoka.
Serio mówisz?
To bardzo niedocenione stworzenia. Bardzo niedocenione.
Fajnie, że nas z tego wyplątałaś.
No w końcu uratowaliśmy jej życie.
Nie trzeba by jej było ratować, gdybyś ty jej wcześniej nie dopiekł.
Od czego ma się przyjaciół?
A co ty na to? Ron?
Zaraz wracam.
Zagrasz w szachy? Idziesz do Hagrida? Nie. Harry, wiem, co cię gryzie, ale odpuść. Z tym lustrem jest coś nie tak, mówię ci to.
Cześć, Hedwiga.
No co ty? Oglądasz karty? Nie przesadzaj. Zaraz zaczynają się egzaminy końcowe.
Co z tego? Mam wszystko obryte.
Dobra, jakie są trzy najważniejsze składniki eliksiru zapomnienia?
Zapomniałem.
A co zrobisz, jak dostaniesz właśnie takie pytanie na egzaminie?
Ściągnę od ciebie?
Nie ma mowy. Przecież sama McGonagall mówiła, że dostaniemy specjalne pióra niepozwalające nam ściągać.
Zaraz się wkurzę. A gdzie zaufanie do nas? Dumbledora już mam. Zaklęte nogi?
Malfoy.
Ty się musisz nauczyć postawić, kiedy ktoś cię wkurza.
Jak? Widzisz, że sam ledwie stoję.
Rzucę przeciw zaklęcie.
Nie, obejdzie się. Skończy się tym, że mi podpalisz kolana.
Wypraszam sobie tego rodzaju insynuacje, Neville. Poza tym, jeżeli ktokolwiek zauważył, spalone brwi całkowicie mi odrosły.
Znalazłem.
Dumbledore znany jest ze zwycięstwa nad czarnoksiężnikiem Grindelwaldem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym.
Dalej.
Z odkrycia kilku sposobów wykorzystania smoczej krwi i z dzieł alchemicznych napisanych z Nicolasem Flamelem.
Wiedziałem, że znam to nazwisko. Czytałem już tę kartę w pociągu.
Idziemy.
Hej! Czekajcie! Dokąd was niesie? A przeciw zaklęcie?
Nie będzie machania różdżkami ani głupich zaklęć w tej sali. Dlatego nie spodziewam się raczej, że wielu doceni wielką naukę i prawdziwą sztukę, jaką jest tworzenie mikstur, jednakże tych kilkunastu wybranych, którzy posiadają predyspozycję. Chętnie nauczę, jak opanować umysł i usidlić zmysły. Dowiecie się, jak ujarzmić sławę, uwarzyć chwałę, a nawet położyć kres śmierci.
Ktoś jednak chyba przybył do Hogwartu, posiadając już zdolności tak olbrzymie i czuje się na tyle pewny, że woli mnie nie słuchać. Pan Potter. Nasza nowa, wielka gwiazda. Proszę, co otrzymam, jeśli dodam korzeń asfodelusa do nalewki z piołunu? Nie wie pan. No to inaczej. Gdzie będzie pan szukać, jeżeli każe znaleźć Beozar?
Nie mam pojęcia.
A jaka jest różnica między mordownikiem a tojadem żółtym?
Tego też nie wiem.
Szkoda. Zdaje się, sława to nie wszystko. Prawda, panie Potter?
Zdaje się, że Hermiona wie. Szkoda byłoby jej nie zapytać.
Cisza. Opuść rękę, dziewczyno. A zatem dowiedz się, Potter, że Asfodelus i piołun dają napój usypiający o takiej mocy, że znany jest również jako wywar żywej śmierci. Beozar to kamień tworzący się w żołądku kozy, który chroni przed wieloma truciznami. Mordownik i tojad żółty to jedna i ta sama roślina, nazywana również akonitem. Zaraz. Dlaczego wy tego nie zapisujecie? A i Gryfoni zostają karnie pozbawieni pięciu punktów za wyjątkową bezczelność kolegi.